Kartonowy zawrót głowy. To są te słynne kartony, o których często mówię. O, kopalnia Zawadzki. To by się tutaj Czesław ucieszył. Są też kufle górnicze.
Mniejszych pani nie ma.
Dzbanki, nie dzbanki.
Dobrze. Dziękuję pani bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ale to nie to, tam jest też
O, tutaj mamy rzeczy, a rzeczy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Właśnie mówię, że te słynne kartony, w których tyle ładnych rzeczy, to można tutaj przepaść.
No.
Co tu mamy dzisiaj? Są kury, jest kaczka, jest łabądek, jest steatyt. Ze steatytu nawet dwa. Jest świecznik pani Eryki, prawda?
Tak.
W jakiej cenie świeczniczek?
350.
350. Kaganek jest asteroidowy.